ZUZIAbim, innowacyjny program do kosztorysowania wykorzystujący technologię BIM. Po wykonaniu przedmiaru robót okazało się, gdy przeprowadziliśmy analizę naszego modelu, że niektóre pozycje przez projektanta zostały zapisane w innym miejscu. Możemy w tym momencie dokonać zmiany ich lokalizacji i dopisać do tych typów, którym one odpowiadają. To daje nam możliwość tego, aby zebrać wszystkie rodzaje robót odpowiadające pod względem typów w jednym miejscu, abyśmy mogli dokonać dobrej wyceny dla ilości, które rzeczywiście są ilościami zbiorczymi. Po przeniesieniu typów do już zebranych ilości przechodzimy do zakładki IFC z zakładki Definiuj kosztorys, w której to będziemy już dokonywali szczegółowej kalkulacji ceny jednostkowej dla tych robót, które zostały przez nas przyjęte. W zakładce IFC mamy zbiorczo pogrupowane poszczególne roboty i mamy także pokazane te zbiorcze ilości robót, które zostały automatycznie podczytane przez program z modelu BIM. Jak widać na ekranie, możemy dokonywać tej analizy ilości dla poszczególnych zebranych robót. Wycena ceny jednostkowej odbywa się poprzez wybór pozycji z bazy katalogowej lub też poprzez wstawienie innego typu pozycji, która pozwala na dokonanie kalkulacji indywidualnej. W przypadku wyboru pozycji z katalogu będziemy mogli tą wycenę oprzeć albo na wycenie poprzez cenniki, które są cennikami typu biuletyny, lub też będziemy mogli ją dokonać na cenach, które będą cenami przyjmowanymi przez nas, czy to z Excela, czy to po prostu wpisywanymi ręcznie do poszczególnych pozycji, które będą za moment widoczne na ekranie.
Dokonujemy wyboru pozycji. Ta pozycja została teraz już przyjęta do zakładki FC. Możemy ją teraz zobaczyć w sposób szczegółowy. Program pozwala na odpowiednie wyświetlenie informacji, które są zawarte w katalogu poprzez wyłączenie lub włączenie kolumn, które chcielibyśmy, aby były wyświetlane. Teraz na ekranie widzimy zawartość pozycji katalogowej. Ta zawartość pozycji katalogowej zawiera informację o nazwie nakładu, czy to robocizny, czy materiału odpowiadającej jednostce oraz normie, która przyszła informacyjnie z katalogu. Przygotowujemy się do wyboru biuletynów cenowych, według których będziemy dokonywać wyceny. W pierwszej kolejności wybieramy sobie stawkę odpowiadającą rodzajom robót, stawkę za robocze godziny. Następnie będziemy wybierać cenniki, które są cennikami materiałowymi, jak i również cenniki, które są cennikami sprzętowymi. To pozwoli nam na określenie cen, które dadzą nam możliwość skalkulowania ceny jednostkowej dla roboty, którą mamy wskazaną z modelu BIM. Jak widać na ekranie, po przyjęciu cenników przystępujemy do dokonania przeliczenia poszczególnych pozycji. Te pozycje zostały przez nas przyjęte z katalogu i możemy teraz przeliczyć nasz kosztorys poprzez wybrane wcześniej poziomy cenowe, które określą nam cenę jednostkową dla tych pozycji, które zostały przez nas tutaj przyjęte. Po określeniu tej ceny możemy w zakładce IFC wprowadzić ilość 1, która określa nam, że cena, którą wyliczyliśmy, skalkulowaliśmy, jest ceną jednostkową. Ta cena jednostkowa zostanie automatycznie podczytana przez program i przeniesiona do zakładki Definiuj kosztorys, w której to zakładce zostanie przeliczona przez zbiorczą ilość dla pozycji, dla której dokonujemy naszej wyceny. Ta automatyczna wycena pokaże nam również informację o bieżącej wartości kosztorysu, która jest wyświetlana w prawym dolnym rogu. W ten sposób automatycznie jesteśmy w stanie zebrać ilości przedmiarowe, jak i również dokonać skalkulowania ceny jednostkowej.